Minusie. Borys też minus zmniejszył, a największy plus Albert, Marcin około 5000. I zobaczymy, kto tutaj do tego grona wygranych dołączy, bo Borys właśnie mimo tego, że wygrał to rozdanie prawie 4000 euro, to dalej jest na delikatnym minusie, ale na pewno aktualna tendencja bardzo mu się podoba, bo tutaj duże, duże rozdanie wygrał, fajnego flopa trafił, miał fajny układ przed flopem, więc na pewno jest to miły, miły fragment dla niego. Lukas też, jak widać, cały czas radosny, szczęśliwy, mimo tego, że stopniał jego profit, ale to też gracze są na pewno do takich sytuacji przyzwyczajeni. Lukas tutaj sprawdza do 50 z dama dama 4 3 2. Rony przebija z 9 9 7 6 5. Albert dokłada walet walet 8 6 3 i zawodnicy mają dosyć wyrównane szanse. Tutaj equity jest bardzo, bardzo zbliżone, ale ułożyło się też tak właśnie tak jak gracze na grafice, czyli Lukas największy, później Rony i na końcu Albert, a zobaczymy, jak to się rzeczywiście skończy, bo Albert ma też przewagę pozycji i ma też, myślałem, że ma największy stack, ale tutaj właśnie Lukas też się dokupił na tyle mocno, że ma ten stack większy już, mimo że profit większy ma Albert. I tak, top seta trafia Lukas, a Rony trafia tutaj dosyć mocnego wrapa, tylko problem jest taki, że tutaj jest też właśnie draw do koloru, więc jeżeli spadnie właśnie jakiś out dający kolor jednocześnie, no to to jest dobra sytuacja dla Alberta, który poprawnie tutaj odczytał, że draw do koloru na ósemce jest tutaj wystarczający i pula, jeżeli faktycznie wszyscy zawodnicy zdecydowali się na zagranie za wszystko, jest niespełna 15 tysięcy, więc zobaczymy, na ile tutaj razy się decydują panowie i jak to się potoczy. I tutaj no 49% aż, więc całkiem dużo jak na Omahę, mimo tego, że to jest faktycznie aż top set u Lukasa. I ma, tak jak mówiłem wczoraj, że bardzo dużo żetonów w stacku miał, dzięki temu, że dokupił się za dużo. I tutaj dziesiątka jest jeszcze bezpieczna dla Lukasa, ale tutaj Rony i Albert mają też łącznie tyle samo prawie szans co Lukas.
Yes!
I ósemka jest dla Lukasa najbezpieczniejsza.
Let's go, baby! Ship the money!
Widać, że duży okrzyk radości i chyba
Ship the money to Papa! Ship the money to Papa! One time,
też szkoda właśnie, bo Albert miał tą ósemkę, więc
everything!
nie było ich aż tak dużo, a sam mimo tego, że trafił tripsa, to niestety chyba jeżeli zagrali na raz, to
Yes! Sometimes you must
straciłby wszystkie żetony, ale zobaczymy, czy tak faktycznie jest.
play big.
Bo Lukas dosyć mocno się cieszy, ale możliwe,
You say that. No!
że i tak, nawet jakby to była połowa puli, to i tak by się podobnie cieszył, bo tutaj przebili panowie pulę między Albertem i Marcinem i Lukas, Rony i Albert. To wygląda, jakby jednak było zagrane na raz, no niestety dla Alberta.
One time, play like a man, one time. Play like a man.
No bo tutaj